Dzień dobry, witam Państwa w piątek 18 kwietnia. Zapraszam na aktualności. Kapituła Nagrody Burmistrza za osiągnięcia sportowe dokonała wyboru spośród 26 wniosków zgłoszonych przez 10 klubów sportowych, a także spośród 3 kandydatur trenerów. W czwartek w sali posiedzeń Rady Miasta burmistrz wręczył 15 wyróżnień, 6 nagród trzeciego stopnia, 4 nagrody drugiego stopnia i jedną pierwszego stopnia. Burmistrz Jerzy Hardie-Douglas wręczył też jedną nagrodę za całokształt działalności sportowej.
O ile jest bardzo miło, że tak powiem, wręczać nagrody i uścisk prezesa, to dużo trudniej jest tej kapitule, która musi z wielu zgłoszonych osób wybrać tych, których no, tutaj namaszcza jako najlepszych. To jest bardzo trudne, dlatego że myślę, że jeszcze trudniejsze niż przyznawanie tych stypendiów, gdzie są bardziej takie oczywiste kryteria, jakaś średnia z nauki, tak, w danym roku i tak dalej, i tak dalej. No, są to rzeczy dosyć wymierne. Tutaj porównywanie osiągnięć sportowców, w ogóle dyscypliny sportu są trudno porównywalne. Zawsze jest trudno powiedzieć, czy osoba, która uzyskuje jakieś dobre wyniki w sporcie olimpijskim, jest bardziej wartościowa od osoby, która uzyskuje bardzo dobre wyniki w sporcie, który nie jest sportem olimpijskim i tak dalej. Jest to, Państwo wiecie doskonale, o czym mówię, tak? No mamy różnego rodzaju dyscypliny niszowe dosyć, w których osiągamy również w Szczecinku bardzo dobre wyniki. No tylko że tych sportowców jest znacznie mniejsza grupa, liczba niż sportowców, którzy na przykład uprawiają, nie wiem, piłkę nożną, lekkoatletykę, koszykówkę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jest to trudne. Ja się bardzo cieszę, że ja w tym nie biorę udziału. Ja jestem, że tak powiem, ostatnim ogniwem tutaj, osobą, która po prostu wręczy Państwu te nagrody. Chcę od razu powiedzieć, że niezależnie od tego, czy to jest nagroda pierwszego, drugiego czy trzeciego stopnia, wszystkim Państwu naprawdę bardzo serdecznie gratuluję, żeby tutaj dzisiaj być. Trzeba, wiem doskonale, uprawiałem przez lata sporty przeróżne i żeby jakiekolwiek osiągnąć rezultaty, wiem, ile trzeba pracy, wysiłku, systematyczności, dobrych trenerów, życzliwych, ale przede wszystkim takiego Zacięcia, ponieważ no przecież chodzicie w większości do szkół, osoby z kolei dorosłe no mają jakąś pracę i muszą to pogodzić z treningami i tylko ten trening codzienny, wielogodzinny czyni mistrza. Także bardzo serdecznie wszystkim Państwu już w tej chwili gratuluję i myślę, że możemy spokojnie przejść do tej części już najprzyjemniejszej, czyli wręczania tych wyróżnień.
Niechciane dziedzictwo to tytuł wystawy czasowej w Muzeum Regionalnym. Na wystawie prezentowane są niechciane pamiątki po I wojnie światowej. Są to fotografie pomników upamiętniające poległych na frontach I wojny mieszkańców poszczególnych miejscowości. Niestety większość z nich została bezpowrotnie zniszczona.
Dlaczego niechciane dziedzictwo?
Przede wszystkim dlatego, że pomniki pierwszowojenne, które są tematem dzisiejszej wystawy, po wojnie, czyli po 1945 roku, były systematycznie niszczone, a jak nie niszczone, to zmieniano ich treść, zmieniano ich funkcje. Niejednokrotnie, tak jak na przykład w Przeradzie niemieckiej Enschenringe, pomnik został zdemolowany, a w jego miejsce miejscowa drużyna harcerska wybudowała nowy pomnik. Obszar badań to dzisiejsze granice administracyjne powiatu szczecineckiego i tych pomników wyszło mi około 60, do naszych czasów przetrwało około 20, tylko jeden w niezmienionej formie.
Co możemy zobaczyć na wystawie?
Na wystawę składają się obiekty z Muzeum Okręgowego im. Stanisława Staszica w Pile i tutaj pan Marek Fiałkowski przygotował obiekty związane z I wojną światową. Tutaj na uwagę przede wszystkim zasługują kurtki, atyle wyjściowe, galowe. Tutaj widzimy tego szeregowego piechoty. We wnętrzu gabloty znajdują się dwa krzyże żelazne i ten stalhelm, czyli nakrycie głowy piechura pruskiego z okresu I wojny światowej. Muzeum Regionalne w Szczecinku wzbogaciło tą wystawę pocztówkami. Również wśród nich znajdują się nowo zakupione z kolekcji pana Stanisława Michalaka. A ja przez ostatnie kilka, w zasadzie to rok temu już zainteresowałem się tym tematem i tak jeżdżąc rowerem po okolicznych wsiach, praktycznie w każdej miejscowości obok kościółka, jeżeli taki jest, cmentarza ewangelickiego, jeżeli taki był, był prawie zawsze pomnik. No i te pomniki inspirowały, zachwycały, ciekawiły, aż w końcu zrobiłem z niej wystawę. Wystawa też jest pokłosiem referatu, który wygłosiłem podczas seminarium doktoranckiego imienia profesora Edwarda Włodarczyka w Szczecinie w ubiegłym roku. I też należy wspomnieć, że kilka z tych pomników albo ich fragmenty udało się na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy wydobyć z ziemi podczas przypadkowych odkryć.
I poinformowałem konserwatora zabytków i jesteśmy na dobrej drodze, żeby na przykład pomnik z Trzesieki, niemiecki Strajcik, mieć w całości na naszym podwórku muzealnym.
Święta wielkanocne tuż, tuż. Jak zawsze podczas świąt będziemy korzystać z transportu publicznego. Szczecinecka Komunikacja Miejska dostosowuje rozkład jazdy do potrzeb. W piątek i sobotę autobusy kursują według zwykłego rozkładu jazdy. W niedzielę na trasy wyjedzie tylko linia 0, która obsługuje całe miasto. Linia 0 będzie również kursować w poniedziałek, ale tylko do godziny 13. Od godziny 13 na trasy wyjadą autobusy według świątecznego rozkładu jazdy. Szczegółowe godziny odjazdów w czasie rzeczywistym z poszczególnych przystanków są dostępne na tablicach dynamicznej informacji pasażerskiej na stronie internetowej www.szczecinek.kiedyprzyjedzie.pl oraz w aplikacji Karty Mieszkańca Mój Szczecinek w zakładce Rozkład. Dziś w audycji kilka pytań do posłuchamy odpowiedzi starosty szczecineckiego Krzysztofa Lisa. Dowiemy się m.in. jaki jest stan bezpieczeństwa w mieście i powiecie, dlaczego z ulic będących w zarządzie powiatu znikają kosze na śmieci, czym zajmuje się Stowarzyszenie Porozumienie Samorządowe. Kilka pytań do zaraz po życzeniach świątecznych. W czwartek w hali Zespołu Szkół Technicznych i hali Osiru przy szkole nr 1 młodzi tenisiści rywalizowali w turnieju Wiosna na kortach. W turnieju uczestniczyło ponad 70 młodych adeptów tenisowej rakiety. W mini tenisie triumfował Leon Mrozicki, w midi tenisie Jakub Kaleta, a wśród młodzików Martyna Kokolska. Wśród kadetów najlepszy był Jasiek Zmaczyński, a wśród juniorów Nikodem Wolny. Wszyscy uczestnicy turnieju otrzymali drobne upominki, a zwycięzcy nagrody rzeczowe. Przypominamy, że już 26 kwietnia w Kinie Wolność będzie można obejrzeć bezpośrednią transmisję opery Wesele Figara z Metropolitan Opera w Nowym Jorku. O szczegółach Andrzej Górka z Sapiku.
Tym razem Wesele Figara Mozarta i to już 26 kwietnia w Kinie Wolność o godzinie 19. Wesele Figara to byśmy powiedzieli takim językiem serialowo-filmowym kolejny sezon przygód bohaterów, których znamy z Cyrulika sewilskiego. To kontynuacja losów tych postaci, ale co najważniejsze, Wesele Figara Mozarta to przykład tak zwanej opery buffa. A co to oznacza? Oznacza to, że to opera komiczna.
Dynamiczna muzyka, pozytywne emocje, dużo śmiechu, dużo radości. Myślę sobie, że w tym okresie kwietniowym, kiedy ta zima jeszcze trochę nas trzyma, ale my tak naprawdę myślimy już o wiośnie, taki właśnie rodzaj opery, opery komicznej, z piękną muzyką, z pięknym nastrojem, dobrze nam wszystkim zrobi. Dlatego już dziś warto zarezerwować sobie czas i bilet i odwiedzić Kino Wolność. 26 kwietnia, godzina 19, Wesele Figara Mozarta. Naprawdę warto, zapraszamy.
W ostatnią niedzielę kwietnia po raz 41 na ulicę miasta wybiegną uczestnicy biegu memoriału Winanda Osińskiego. Przewidziano 550 pakietów startowych. Bieg główny poprzedzą biegi młodzieżowe.
Już 27 kwietnia z naszej płyty tutaj boiska głównego o godzinie 9:05 wystartuje rocznik 2017 i starsi, ale rozpoczynamy od tego rocznika biegiem dziewcząt 9:05.
I potem po kolei po biegach młodzieżowych bieg główny. Ile osób już jest zarejestrowanych?
Bieg główny już mamy zapisy zamknięte. Na tą chwilę mamy 520 uczestników biegu. W dniu jeszcze biegu maksymalnie będziemy mogli dopisać 30 osób, więc liczymy, że na naszym starcie pojawi się 550 osób.
Ale może być też tak, jak było w latach ubiegłych, że kilkanaście osób nie zgłosiło się na start.
To na bieżąco widzimy, bo będzie z nami cały system Daty Sport tutaj i będziemy to na bieżąco widzieć ilość uczestników, ile się zarejestrowało, ile będziemy mogli jeszcze ewentualnie dopisać, ale oscylujemy, że to będzie maksymalnie 550 osób.
Powiedzmy o trasach.
Trasa jest niezmienna już od lat. Przez chwilę tylko była zmienna, jak mieliśmy remontowane centrum miasta przed ratuszem. Trasa tutaj biegniemy starą ulicą Piłsudskiego, później przez Warcisława, Wyszyńskiego, kończąc tutaj biegniemy Deptakiem. Z Deptaku wybiegamy w stronę, w kierunku ulicy Kościuszki, skręcając w ulicę Jasną. Z ulicy Jasnej wracamy Ordona i już tutaj Mickiewicza. To będzie pierwsza pętla, bo mamy dwie pętle, tak? Pierwsza pętla liczy 5 kilometrów.
Bieg główny to wiadomo przyciąga masę widzów na trasie, ale biegi młodzieżowe z kolei przyciągają widzów tu na stadionie. Ile tych biegów będzie?
Biegów będzie 20. W tym roku też powróciliśmy do biegów uczestników młodzieżowych z liceów, tak, czy z techników, więc będzie 20 startów takich i każdy start od pierwszego do szóstego miejsca otrzyma pamiątkowy medal, medal biegów młodzieżowych i do tego od 1 do 3 jeszcze dodatkowe gadżety RTV, AGD, to będą powerbanki, to będą słuchawki douszne czy głośniki mobilne. A jeżeli chodzi o bieg dzieci z rodzicami, obecnie na liście mamy 450 osób, czyli pozostało nam 50 miejsc. Jesteśmy tu pozytywnie, bardzo mile zaskoczeni, że przed biegiem już będziemy mieć listę zamkniętą. Na tą okazję zamówiliśmy właśnie oto tego Stitcha i ja to tak mówię i powtarzam, że ten Stitch nie tylko 27 kwietnia będzie cieszyć, ale i miesiąc później. A dlaczego? Bo wychodzi w maju premiera, właśnie nowa premiera w Stanach Stitcha, a później pojawi się u nas w Polsce, więc Stitch będzie Na dłużej z nami.
No bardzo fajna maskotka, ale mamy jeszcze album i wystawę na Placu Wolności.
Tak, w zeszłym roku była 40. edycja biegu ulicznego Memoriał Winanda Osińskiego i z tej okrągłej, właśnie jubileuszowego biegu zrobiliśmy taki album, to takie nasze półroczne zmagania, żeby ten album się pojawił i był z nami i cieszył oko, bo to są zdjęcia już z początku pierwszych biegów z lat 80. Udało się część zdjęć z archiwum państwowego, część zdjęć z prywatnych zbiorów od naszych mieszkańców, czy od naszego dyrektora Janusza Sienkiewicza i z naszego archiwum Ośrodka Sportu i Rekreacji i ponad setka ciekawych zdjęć jest w tym albumie i w dniu biegu będzie telebim tutaj. Na telebimie też taką prezentację całego albumu będzie można obejrzeć, ale prócz tego zapraszam na wystawę, która jest obecnie przed ratuszem, a tą wystawę później przeniesiemy tutaj na obiekty Ośrodka Sportu i Rekreacji, że w dniu biegu kto nie zdąży obejrzeć przed ratuszem, to obejrzy u nas.
Czy przed ratuszem to jest wystawa złożona z tych samych zdjęć, co w albumie?
Tutaj mamy ponad 100 zdjęć, nawet bliżej 200 jak ponad 100, a na wystawie przed ratuszem mamy 76 zdjęć wybranych, które się pojawiły, więc to jest taki przedsmak tego, co jest w naszym albumie.
A więc jeszcze raz, 27 kwietnia, godzina 9:30, bieg młodzieżowy i
27 kwietnia, 8:55, oficjalne otwarcie, 9:05 mamy już rozpoczęcie biegów młodzieżowych, godzina 12:10 pierwsza tura biegu dzieci z rodzicami, a start biegu głównego jest zaplanowany na godzinę 13. Zapraszamy wszystkich kibiców.
I to była już ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu po reklamie i materiale Pomorze Zachodnie News zobaczymy, co narysował Maciek, a następnie posłuchamy życzeń świątecznych. Kolejną pozycją naszego programu będzie relacja z wręczenia nagrody burmistrza wyróżniającym się sportowcom. Przed magazynem telewizji lokalnych zobaczymy jeszcze archiwizję. W poniedziałek aktualności poprowadzi Pola Gajowniczek. W imieniu zespołu Telewizji Zachód razem z Maćkiem życzymy Państwu spokojnych i zdrowych świąt. Do zobaczenia.